Hej kochani, to ja Ami. Dziś Piotrek wymyślił dla mnie i dla mamy challenge dwadzieścia cztery godziny w bunkrze.
On chyba oszalał.
Ale co, myślicie, że nie damy rady? No w sumie nie wiem, czy damy radę.
Oczywiście, że damy.
Bo kto przegra, zostanie oblany zimną wodą ze szlaufa przez Kubusia. Zapraszam na odcineczek! A wszystko zaczęło się tak.
Ej, dziewczyny, dziewczyny! Wiecie, co ludzie piszą?
No.
Co?
Że chcieliby zobaczyć dwadzieścia cztery godziny w bunkrze z waszym udziałem. Ale ja czuję, że nie dacie rady.
Damy...
Damy, ale nam się nie chce.
Nie dacie, bo jesteście cykory.
Nieprawda, damy radę. Ja dam radę tam przesiedzieć nawet trzy dni.
No to słuchajcie, zróbmy tak. Jeżeli uda wam się wysiedzieć dwadzieścia cztery godziny w bunkrze, to kupię wam ogromny, wielki, wspaniały basen. Ale jeżeli wam się nie uda, to Kubuś zleje was szlaufem z mega zimną wodą.
Okej, ale jak się uda, to oprócz basenu, tak to ciebie obleję.
To ciebie obleję.
A moim zadaniem będzie symulować różne takie rzeczy, które mogłyby wam się zdarzyć w bunkrze.
Będziesz, u... Będziesz udawał zombiaki?
Zostańcie z nami. Dziewczyny jeszcze nie wiedzą, że mam mnóstwo ciekawych pomysłów, jak je stamtąd wykurzyć. Myślałem nad tym przez chyba dwadzieścia minut. <laughs> Mam dla was jeszcze niespodziankę, ale najpierw moja żona musi stąd pójść do y, pokoju i nie podsłuchiwać, nie podsłuchiwać. Teraz masz minutę, żeby wziąć wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy, które chcesz wziąć ze sobą do bunkra.
Tylko minutę.
Trzy, dwa, jeden, trzy, dwa, jeden, trzy, start!
Mam już na to chyba pomysł. Dobra, więc biorę to, na pewno biorę telefon. Krem do rąk. Y, musi być, y, może wezmę, co jeszcze mogę wziąć, co jeszcze mogę wziąć? Dobrze, może komputer będzie za dużo. Okej, biorę jeszcze y, jakiś długopis. O nie! Telefon! Na dół, na dół, na dół. Okej, okej. Ile to czasu jeszcze zostało?
Jeszcze długo, spokojnie.
Biorę to. Biorę.
Stop, czas stop! No i koniec. Wszystko, co wzięłaś, to to, tak?
Tak.
I myślisz, że to tyle ci wystarczy, żeby przeżyć dwadzieścia cztery godziny w bunkrze?
Tak.
No to dobrze, piąteczka.
No to co, ja mam już iść do bunkru?
Tak.
Dobra.
Chcesz kogoś pozdrowić z bunkra?
E, chciałabym pozdrowić e, moich dziadków, e, Julkę i... E...
Jesteś gotowa?
Jestem.
Trzy. Trzy. Dwa. Start!
Nie nagrywaj mnie z tyłu! Nie wchodź bez bałagan! Już, nie to!
Szybka jesteś.
Au, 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 au. Chyba coś z nogą zrobiłam! Au, au.
Można podpowiadać?
Nie! Picie! Picie!
Zostało ci jeszcze
<laughs> No, a jak mamy zjeść tego ananasa?
Stop! Już koniec, koniec! Już nie macie czasu.
A skąd wiedzia... A skąd wiedziałaś, że minuta minęła?
Nie miałem zegarka, <laughs> ale, ale mniej więcej jest okej, dobra.
To mój leżak jakby co. Więc ja będę zaraz na leżaku. Jak tylko oddech złapię.
Tak, tak. Mamo, ale pojawia się jedna kwestia. Jak mamy zjeść tego ananasa, jak nie mamy żadnych no, noża, talerza?
Jak, jak go brałam, to nie myślałam. Myślałam tylko, że wziąć coś do jedzenia. A nie jak będę go jadła.
Poczekaj. Oj, proszę, możesz to wziąć.
Ale tu serio jest chłodno, nie?
Tak, no.
Ja mogę zająć się opieką nad moim e, dzieckiem. To jest moje dziecko.
Nad mamą!
On, nie, on nazywa się Staś, to jest Staś.
Ej, a tak naprawdę był, była kiedyś taka książka, co on został, kolej został na takiej wyspie.
A, że on rysował na ananasie chyba, czy tam na piłce, że tak to jest jego przyjaciel.
Mówisz o Robinsonie Crusoe?
No, o Robinsonie, no. I on narysował sobie też kolesia.
On się nazywa Wilhelm.
Wilhelm Ananas, okej.
<laughs>
<laughs> Amelka!
Wilhelm Ananas. Nie rozumiem.
I teraz narysowałaś mu twarz i jak go będziemy teraz mogli zjeść? Głupio zjeść przyjaciela.
Cóż.
Zobaczymy za dwie godziny.
<laughs>
Będziecie żarły przyjaciela, tylko kurz będzie leciał.
Idziesz już? Zostajemy same.
Idę, idę. Okej.
Pa!
Pa.
Dobra.
Już za chwilę zaczynam od pierwszego patentu, bo wzięły tylko ananasa, jeszcze nazwały go imieniem, więc za chwilę będą głodne.
No dobra, ale wiesz co, ja mam, ja mam propozycję. Na, te, na telefonie można Netflixa włączyć?
Tak. Jak masz ściągniętego, to pewnie nie ma problemu.
O! To ściągniemy i będziemy Netflixa oglądać.
Ja mam ściągniętego.
Co? Netflixa? Już ja im dam Netflixa. Ach, już nie będzie Netflixa.
Amelka, masz Wi-Fi?
Nie, nie ładuje mi się i pokazuje mi zero kresek.
Po... Ej, pokaż, pokaż. Nie! Nie! Piotrek! Włączaj natychmiast Wi-Fi, bo pożałujesz!
Piotrek, włączaj Wi-Fi! Jak mam tutaj przejść bez internetu?
No i jak, dziewczynki? Poddajecie się?
Tego nie było w umowie!
Czy dwadzieścia cztery godziny bez Wi-Fi?
Dam radę! I to z palcem w nosie, więc możesz go nie włączać do jutrzejszego dnia i z mamą wytrzymamy bez Wi-Fi nawet trzy dni.
Usmażę ci kotlety, jak włączysz Wi-Fi, bliska!
Nieprawda, mama tylko tak żartuje, nie mamy zamiaru wyjść! Mama tylko tak żartuje.
Dobra, masz rację. Poczytamy książkę.
Ale jak poczytam książkę? Ja mam przecież tylko jedną książkę.
No dobra, ale ty czytasz lewą stronę, ja prawą i damy radę.
Ale, ale jak? Że, że ja...
O, też piszą o braku internetu i zasięgu.
Czytanie książek. Najlepiej się czyta bez światła.
Ej!
Co, co jest? Korki padły?
Nie, no proszę cię, Piotrek!
Piotrek, czy ty właśnie włączyłeś nam światło?
Tego nie było w umowie!
No właśnie, na początku internet, teraz światło, co my tutaj mamy robić?
No właśnie, weź włącz! Piotrek, włącz, bo zobacz, jaka kara cię spotka!
A obiecujecie, że nie będziecie czytać książek?
Tak, tylko włącz światło! Ale słabo. Ja, a jeszcze noc musimy tu przetrwać. Korzystając z okazji, że nie możemy czytać i nic, więc zadam Ci pytanie, które bardzo często pojawia się u nas na y, YouTubie i na pewno wiele osób czeka na odpowiedź. Czy będziesz miała nowego kotka?
Szczerze mówiąc, uważam, że to nie jest jeszcze odpowiedni czas na nowego kotka, ponieważ jest, byłam związana bardzo z Budusiem, był moim najlepszym przyjacielem, więc uważam, że po prostu to nie jest jeszcze odpowiedni czas.
Może kiedyś, nie wykluczam, może kiedyś, ale, ale nie teraz. Zdecydowanie nie teraz.
Mam takie bardzo podobne do prawdziwych. Jak ma się czegoś scykać, to się właśnie scyka tego. Pajączka i kolejnego wężyka. Dziewczyny!
Tak?
No.
Zobaczcie, co znalazłem.
Nie! Weź, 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 weź. Nie, żarcik, żarcik, żarcik. Weź, Amelka, wiesz, że ja się boję akurat. Nie!
W takich bunkrach często są węże.
Amelka! Nie, nie ma wcale.
Jak nie ma? Często są właśnie węże.
Nie, proszę cię, nie.
Cykasz się węży? To zawsze możecie wyjść.
Poddaję się ja. Jak będziesz tak robić, poddaję się, przegrywamy, będziemy zlane i nie będzie basenu.
Ale to jak jedna osoba się przegra, e, podda, to dwie wygrywają?
Tak!
Tak.
Zespołem jesteśmy. Wyrzuć to!
<laughs>
Wyrzuć je w ogóle z bunkra!
Jaki ładny wężyś. Dobra, wężyku. Kubuś jak go znajdzie, to się ucieszy.
Nie, nie! Nie, wyrzuć je!
Tylko pożegnaj się z naszym przyjacielem.
Nie! Wychodzę, wychodzę, przegramy, zobaczysz i nie będzie basenu i w ogóle nic nie będzie.
Już, już nie ma. A pajączka?
Pająka się nie bój.
Twardzi z nich zawodnicy i muszę szybko coś wymyślić, dlatego że tak naprawdę nie mam nawet kasy na ten basen. Muszę je stamtąd wykurzyć i może uważacie, że jestem dziwny. Ale mam plan.
Ale z tym wężem wymyślił, po prostu. Prawdę myśli, że wykurzy nas byle czym.
Ej, mamo, bo chyba trochę chce mi się wsiku.
Ej, weź o tym nawet nie przypominaj, tego nie przemyślałam. Ja.
Patrz, wzięłam butelkę.
Nie, ja już nie piję. Dobrze, że wypiłaś, ja nie potrzebuję. A mojej butelki to na pewno nie ruszysz.
No tak, no przecież jak już nie będzie wyjścia.
Nie mów o tym temacie! Koniec, nie mówmy o tym temacie, on nie istnieje.
Ale naprawdę.
Musimy wytrzymać dwadzieścia cztery godziny.
Ale ja wytrzymam
Nie pijemy! Nie mówmy o wodzie, nie mówmy o wodzie.
I właśnie o wodzie mam zamiar wam powiedzieć. Musimy ściągnąć sznur i napełnimy cały bunkier wodą. Żona pewnie nie będzie za szczęśliwa, ale wykurzymy je wodą.
Piotrek?
Piotrek, co ty tam kombinujesz?
Nie, nic, nic.
Piotrek, przecież widzę, że otworzyłeś drzwi. Dasz nam coś do jedzenia?
Tak, tak, już.
Piotrek, no co ty robisz? Piotrek, bo zwariowałeś chyba!
Wychodzicie z bunkra?
Nie, to Piotrek!
Musicie... Wychodzicie z bunkra czy nie?
Idź stąd, po prostu! Zamykaj bunkier!
Patrz, nie poddałem się, no. Ja nie wiem, ja już nie mam więcej pomysłów.
O kurde, Piotrek!
A może mam?
Nie, no po prostu nie wierzę! Nie, Boże, mój telefon!
Oblanie miał!
Ej, no nie, no bez przesady!
Nie chcę nic mówić, ale leżak wydaje się być trochę wilgotny.
Ja jestem trochę wilgotna! Ja tu nawet nie mam prysznica, czym się wysuszę? No.
Prysznicem na pewno nie uda ci się wysuszyć.
Ale może bym marzyła o prysznicu! A teraz co? Mokra jestem cała. Chcę się ogrzać!
Ale przynajmniej już nic głupszego nie wymyśli.
Ja w niego wierzę. Zobaczysz, że jeszcze coś głupiego wymyśli.
Wilhelm ucierpiał! On, on jest mokry! On ledwo żyje, trzeba go nie reanimować! Trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Ja to tak się to robiło? Wilhelm! Wilhelm! Dlaczego on? Dlaczego akurat on był taki głodny?
Poświęcił! Poświęcił coś dla nas, że się mogli go zjeść!
No dobra, zalanie wodą nie poszło tak jak chciałem, ale za to mam pomysł jeszcze głupszy. Spalmy to, a przynajmniej, a przynajmniej tak będą myślały. Wepchniemy tam dym. Będzie super.
Wiesz co, spodziewałam się o Piotrku większych rzeczy. Oblał nas wodą, okej, wkurzyłam się na początku, troszkę.
Ale teraz czujesz się taka ochłodzona, tym bardziej w te upały.
Dokładnie, jest całkiem. Dobra. Amela? Amela, to nie jest zabawne. Piotrek, co ty robisz?
O, ale śmierć.
Piotrek, my i tak to wytrzymamy, lepiej weź to wyłącz!
A jak się dom pali?
No nie, no nie jest taki głupi chyba, nie?
Ale znasz jego zdolności kulinarne, robi, że dobrze mógł podpalić kuchenkę i uciec, zapominając o nas.
Nie wiem. Dobra, to nie jest, to nie jest fajne.
Wilhelm, chładź się! Bo to chyba trzeba klęczeć, nie?
No nie, no to jest jakiś żart. Weź wychudź lepiej, bo on nas zabije! Dla głupiej ten!
Piotrek, zabiję cię za to, co zrobiłeś! To było nie fair!
Wygrałem!
Nie, to się nie liczy!
Wygrałem!
Ty chciałeś nas udusić!
Wygrałem! Nie chciałem!
Zobacz, jak tam jest biało tyłu!
Boże, zobacz, co tu jest, co nam zrobiłeś!
<laughs> A, to był tylko dym! To był, to był prank, bro! To był prank! <laughs> Przegrałyście!
Nie, to się w ogóle nie liczy! Nie, nie przegrałyśmy, byłyśmy dzielne, ale to było już, wiesz, lipa.
Ciekawe, gdzie jest mój synuś Kubuś, żeby wykonać na was karę.
Nie, oj, Piotrek, z tobą się nie. I łapka w górę, jeżeli uważacie, że my byłyśmy dzielne, a Piotrek po prostu zrobił brzydkie rzeczy.
Dokładnie, jeżeli jesteście z nami, napiszcie w komentarzu szlaf dla Piotrka.
Oblejemy go na maksa, damy to na Insta.
Oj, wyluzujcie, to prank, bro! Prank! <laughs> Prank! Nie, nie prank?
A widzisz, tu widzisz, widzisz?
Przesadziłem? Przesadziłem trochę z dymem?
Nie, o nie, no się weź, nie!
<laughs> No dobra, ale karę musicie ponieść. Piąteczka. Nie? Bez piąteczki?
No i właśnie przyszedł czas kary. Nie zgadzam się z tym, ale jest już Kubuś. Kubuś, kogo będziesz lał wodą?
Tata.
Nie, tata.
Dlaczego tata?
Kogo, Ami?
Mami.
I mama?
Mama.
Mamę też będziesz lał?
<laughs>
No to zaczynamy. On się cieszy, Kubuś. Kubuś się cieszy.
Kubusiu, ty jesteś gotowy? Kubusiu?
Mami.
Zaraz włączam wodę. Włączyć wodę?
Ta.
I wtedy oblejesz Amelkę?
Babi.
A mamę oblejesz?
Ne.
Jak mamy nie oblejesz? Musisz oblać, bo taka kara ma, taka kara jest.
Mama.
No. To, wla- to włączać wodę?
Ta.
Dobra!
Już wystarczy! Już wystarczy!
No, jak idzie? Ej, nie tatę! Nie tatę! Ty draniu mały! Łobuzie ty! Co za łobuz! Co za mamę, mamę i siostrę! Kubuś robi błotko tymczasowe! Nie wiem, czy błotko będzie dobre, Kubusiu.
Kubuś, tutaj mamy!
Mamę! Dobra, karę można uznać za zaliczoną.
Dobra. Zaliczmy, póki nie, póki nie ma błota!
Kubuś wykonał karę?
Tak!
Brawo, Kubuś! Brawo, Kubusiu!